Radny Nowej Dęby Marek Ostapko. To była rozmowa telefoniczna.
Zadzwonił do mnie nieznany numer i rozmówca rozpoczął rozmowę od pytania, czy rozmawia z najlepszym radnym na świecie. Myślałem, że ktoś żartuje, więc odpowiedziałem tak, w czym mogę pomóc. Wówczas rozmówca przedstawił się jako Marcin Flis, wykonawca nowodębskich inwestycji.
Pan od początku kwestionuje te inwestycje i nawet składał pan zawiadomienia do prokuratury w tej sprawie.
Tak, od początku, od października, kiedy ten obiekt został oddany do użytku, kwestionuję jakość jego wykonania i użyte materiały w przebudowie Placu Gryczmana i Parku Koziołek. Informowałem w tej sprawie burmistrza, informowałem również prokuraturę, dlatego też obawiałem się, że mój rozmówca albo będzie mi groził, szantażował mnie, bym zaniechał swoich działań, albo będzie próbował mnie przekupić. Dlatego postanowiłem tę rozmowę nagrać. Nigdy rozmów nie nagrywam, ale to był szczególny przypadek. No i podczas tej rozmowy wykonawca inwestycji zaproponował mi wykonanie bliżej nieokreślonej usługi.
Dla niego?
Tak, dla niego, którą nazwał pomocą, w zamian za jakieś pieniądze, które mógłbym od niego uzyskać. Mówił, że ma problem z pewnym zamawiającym z sektora zamówień publicznych i musi sobie z tym problemem poradzić. W mojej ocenie to ja jestem tym problemem, ponieważ to ja informuję o tym, co zrobił źle, o tym, co wykonał nieprawidłowo. To są dla niego olbrzymie koszty, jeżeli musiałby to poprawić i może z tego tytułu ponieść duże konsekwencje. No i chciał, żebym ten problem rozwiązał za pieniądze, a więc abym wziął od niego wynagrodzenie i domyślam się, żebym przestał już o tych nieprawidłowościach informować.
Czy może pan zaprezentować fragment tego nagrania?
Mam gdzieś tam problem z pewnym zamawiającym z sektora zamówień publicznych. I mnie po prostu, mówiąc delikatnie, atakuje. A ja nie chcę być chłopcem do bicia, tylko chcę się postawić. A pan wie, jak się postawić? Znaleźć dziurę w całym, w jakichś tam inwestycjach, które były wcześniej prowadzone z dofinansowania. Jest ryzyko utraty środków. I teraz, panie Marku, czy jest możliwość zgodnie z prawem wypłacenia przeze mnie wynagrodzenia za tę usługę, to chętnie bym to zrobił. Czy byłby pan w stanie mi pomóc w takiej sprawie?
Szanowny panie, nie świadczę tego typu usług, nie pomogę panu.
Nie pomoże mi pan, a nie może mi pan pomóc?
Nie świadczę tego typu usług.
W tej rozmowie w zasadzie nie padają żadne konkrety. Dlaczego pan twierdzi, że to propozycja korupcyjna?
Pierwsze pytanie to, dlaczego ten człowiek dzwoni akurat do mnie i na mój prywatny numer. W mojej ocenie ma to ścisły związek z kontekstem sytuacyjnym. Ja nagłaśniam liczne nieprawidłowości na tej inwestycji, informuję organy ścigania. Wobec tego podejrzewam, że ten telefon był formą nacisku na mnie, formą przekupienia mnie.
Albo prowokacji.
Dopuszczam możliwość prowokacji. Wiem, że swoją działalnością naruszam szereg interesów zarówno politycznych, jak i finansowych. Być może to była właśnie taka prowokacja, bym się skusił, bym wziął te pieniądze, a następnie zostałoby to nagłośnione i moja wiarygodność zostałaby po prostu osłabiona. Nagranie to przekazałem do prokuratury wraz z zawiadomieniem o podejrzeniu przestępstwa o charakterze korupcyjnym.
Słucham.
Dzień dobry, pan Marcin Flis.
Tak, słucham.
Wanda Piasek, Polskie Radio Rzeszów. Chciałam pana zapytać, jaką kwotę i konkretnie za co pan chciał zaproponować panu radnemu Ostapko z Nowej Dęby w tej rozmowie telefonicznej?
Państwa, nie chcę się w tej sprawie wypowiadać.
Nie chcę się w tej sprawie wypowiadać.
Wiceburmistrz Nowej Dęby Zygmunt Żołądź. Jak pan odczytał treść tej rozmowy?
No, brzmi dziwnie ta propozycja, którą złożył pan Flis panu Ostapce. Jest to taka propozycja, którą pan Marek mógł odczytać jako próbę jakiejś współpracy, która miałaby go związać w jakiś sposób z nim. Jeżeli byłbym na miejscu pana Marka, postąpiłbym tak samo, czyli zgłosiłbym to do prokuratury, żeby wyjaśniła tą sprawę.
Prokurator Prokuratury Rejonowej w Tarnobrzegu Marta Mruk-Walczyk. Czy do prokuratury wpłynęło zawiadomienie radnego Ostapko z Nowej Dęby o podejrzeniu złożenia mu propozycji korupcyjnej?
Tak, do Prokuratury Rejonowej w Tarnobrzegu wpłynęło pisemne zawiadomienie pana Marka Ostapko o takim, że popełnieniu wobec jego osoby czynie zostało zarejestrowane i postępowanie toczy się. Kara, która grozi za popełnienie przestępstwa, nazywana łapownictwem czynnym, mieści się w granicach od sześciu miesięcy do lat ośmiu.